Jak coś, to od teraz będę wrzucał codziennie. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Tycoon Ninja dla dwóch osób. I dzisiaj z nami Pawelon. Link do jego kanału macie w opisie. I które to twoje te?
Tutaj. Niebieskie.
Niebieskie ok.
Tu. Tu. Tu.
Coś cię nawala.
Wiem. Szybko, chodź.
No dobra, chodź. <clears throat> Dobra.
Jakiś debil. Dojedziemy go kiedyś.
Dobra, dawaj szybko. Tylko
To mój. Ty tam budujesz. Ej, Max. Ty tam buduj. Tutaj. Tu. Tu. Ej, chodź.
czekaj.
Chodź. To nie twoje.
Ale jak to zbrać?
To tutaj ty robisz. Z drugiej strony.
A ja nie mogę.
To twoje. To twoje.
Dropper.
Musisz poczekać na ten. Na pieniądze.
Kurde, czemu to tak wolno? Zresztą gra na telefonie, a na kompie. Kurde, ale tak dużo. Dobra.
Ja mam dwa dropery. Już. Chwila. Mamy kamerkę?
Jaką kam? No tak. Tutaj nas widać.
Ty, ty, ty. Czekaj. Wall. Kupię wall. Przyda się wall. Jeszcze laserowy ten
Czemu to tak dużo?
yy, dropper za pięćset. Kurde, trzeba poczekać. Okej. Może nie, nie, podłogi nie.
A tu wall jest!
Ej, kup walla. Kup wall.
Nie widziałem.
Będziemy, by, będziemy trochę bezpieczniejsi. Trochę, ale mniej. Zbieram na dropera. Za pięćset. Ja mam czterysta czterdzieści. Chłop tu przychodzi. Przyszedł. Jestem, mam sto procent movement.
Nie!
On cię zabije. On może nas okraść chyba. Ej, kupimy sobie za chwilę ściany i ten, i metalowe, yy, i drzwi laserowe. Jest tam wall. Potrzebuję jeszcze troszkę pieniędzy. Okej. Kupuję wall. Kupuję walla. Pyk. Okej. Kup tu wall. A nie, ty nie masz chyba. Musisz kupić dropera za pięćset, żeby mieć walla.
A. O.
Ja kupuję sobie droperów dużo. Dropery będą potrzebne, bo będziemy dużo zarabiać z tych droperków.
Dobra. Zaraz sobie kupimy dropera drugiego właśnie.
Ja, ja już czwartego. Ja już czwartego kupuję za chwilę. Jeszcze, jeszcze sto dwadzieścia pięć, już mniej. Jeszcze mniej. Okej. Kupuję sobie czwartego dropera. I za chwilę mogę kupić y, ścianę.
Okej. W ogóle, ja właśnie, w ogóle może mogliście widzieć yy, tam, yy, mogliście, mogliście widzieć tam filmik, że już mam dość, ale to w sumie bardziej mam do, tam filmik w Max Games, mieliście filmik ma, mam dość, ale to tak naprawdę tam chodziło o kanał Max Games, ale Max Plus to chyba okej, ale może niedługo skończę tą przerwę.
Tam z tyłu masz ścianę. A no właśnie, jeszcze nie... No. Y, jeszcze nie powiedzieliśmy jednej rzeczy.
Jakiej? A!
Subskrypcja i łapka w górę.
I też tutaj wam się teraz taka krótka reklama wyświetla, ale z tak jakby mojego z mojego drugiego kanału M R Animation.
Taką koszuleczkę będziecie mogli, jeden z was będzie mógł zgarnąć taką samą koszulkę my.
Będą... No. Wystarczy, że musicie mieć Discorda i musicie dodać mnie, tutaj wyświetli wam się mój nick. No i jak dodacie, to musicie, napis- musicie napisać chcę koszulkę i ten, kto pierwszy to zrobi, ten wygrywa. Potem będę prosił o adres, tam rozmiar koszulek i tak dalej. Więc powodzenia! Więc no, yy, zróbcie tą rzecz. Tylko właśnie to jest dla kanału M R Animation.
I... Widziałem. Długo te pieniądze się zbiera trochę.
No.
Dobra, mam następnego dropera. Ja już mam wszystkie ściany. Ej, możesz sobie kupić za trzysta pięćdziesiąt jeszcze jedną ścianę tutaj.
Wiem.
Dobra, ja zbieram sobie na... Na...
Lecę botem.
Na Ladder albo na P A W w sumie. A nie, na P A W to mnie już stać. O kurde, ale mam dużo pieniędzy, już zarabiam. Wiesz, jak ja dużo pieniędzy już zarabiam z tego? Już ja mam podwajarkę, trzy podwajarki.
Dobra, e.
Ger. Okej, za chwilę sobie kupię ger.
Dobra.
Mm, tutaj. Dobra. Okej.
Okej, patrz, mamy bronię.
To ty masz.
Chodź do mnie, chodź do mnie, możesz sobie wziąć.
Ty masz. Hmm. Dobra. Fajnie.
Dobra, za chwilę może sobie kupimy le- laserowe drzwi. Jak będzie można. I może drugie piętro za niedługo będziemy mieć.
No.
Co to ja mam? Lejder? A nie, lejder. Lejder to ty.
O, ja też mam. O kurde, ja mam lepsze trochę.
A nie, nie stać mnie. Ej, ja mogę do ciebie przyjść?
No.
O, sprężynkę masz. Sprężynka jest dobra.
To jest do czego sprężynka?
No do odbijania.
Czego odbijania?
No od ziemi.
Nie.
A nie, przyspiesza twój bieg.
Nie.
Chyba, a nie. Nie wiem.
Nie wiem.
Ale coś robi na pewno.
No. Nigdy chyba tego nie używałem.
Okej, mam, mam drugie piętro. Nie, za chwilę będę mieć.
Kurde, nie wiem, czy w sumie wy tu nie macie za głośno. Dobra, teraz może macie trochę lepiej.
Okej, teraz... Okej. Ej, Max, ja mam już drugie piętro.
Co?
Teraz idę kupić.
Tak?
No, podłogę.
Boże, ale tutaj dużo tych rzeczy.
Ale fajny może. Mam nadzieję, jak wam się podoba ten odcinek, to koniecznie łapkę w górę zostawcie.
No. Też szerujcie oczywiście.
Subik, jeśli ktoś nie ma.
Komentujcie. Oj. No, na pewno ten filmik będzie miał mało wyświetleń, ale kto wie.
W sumie możecie też udostępniać niektórym.
Bo powiedziałem właśnie to.
No, jestem debilem.
Hmm.
Sorry widzowie, ale... Kurde. Yy, niechcący wyszedłem. Ale nie z Tycoonu. Yy, dobra, mogę sobie chyba kupić już jakiegoś jednego tego dropera na drugim piętrze. Tak, mogę sobie jednego kupić na razie za dwa tysiące. I ty kiedy sobie kupisz drugie piętro?
Co? Nie wiem.
Bo tam masz jeszcze jednego dropera do kupienia.
No.
Ja sobie zbieram. Czekaj, ktoś na czacie co? Coś napisał. Ale tam niebiescy się rozwinęli. Tam, tam pomarańczowi.
O kurde, no.
Oni są najwięksi. Tam drudzy to są różowi najwięksi. Trzeci jesteśmy my. Bo czwartych nie ma. Okej, dużo pieniędzy nazbierałem. Jeszcze osiemset. I będę mieć drugiego dropera u góry. Widzowie, powoli, powoli, kroczkami małymi się rozwijamy. Yy.
No. Dobra, em. Ej, w ogóle tu jeszcze masz kilka ten, na przykład lasera.
A serio? O. Zapomniałem. Nie widziałem tego.
Hm.
Ale to fajnie, że mam. Bo teraz będzie, jak ktoś wejdzie, to będzie mógł...
O.
Ej, Max, y, kup sobie tutaj ten, z tyłu. A nie, czekaj. Kup sobie teraz to, tego lejdera tutaj.
Jakiego lejdera?
Tutaj.
Czekaj, jeszcze nie wystarczy mi.
A, jeszcze trzysta.
O, dobra, chyba teraz.
Tak, teraz.
Nie?
Jeszcze pięćset do następnego dropera na następnym piętrze.
Dobra. No nie, no.
I teraz normalnie... A, będzie tak, jak ktoś będzie wchodził.
No czemu?
Co? Co się stało?
A jeszcze te lasery.
A co się stało?
No bo tyle tych pieniędzy za kilka rzeczy.
Ej, ktoś mi... Ktoś tu wszedł. Ej, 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 ej.
Ten debil.
Zgiń. Giń, giń.
Jest, zabiłem go.
Za- Ej, ty go zabiłeś na hita.
No. Przez swój miecz.
Ej, ten miecz. Ej, kup y, tego lasera.
Poczekaj.
Tutaj. Za dwa tysiące.
Jeszcze nie mam... Jeszcze nie mam tych.
Jak, jak uzbierasz, to kup koniecznie.
Ej, ktoś tu robi napad.
Ktoś tam przyszedł. O, o, ej, on ma tego skocz- do skoczenia. Zabijmy go. Dead. Nie, nie dead. Dead. Nie, nie dead.
Nie!
Ej, on ma połowę żyćka, jak nie mniej. Mniej.
Debile, nie?
Przeszkadzają w grze. Dobra, uciekł. On się boi.
No, czemu mnie zabiłeś?
No nie, nie. Zabił ham. On jest słaby i dlatego każdego zabija. Co nie?
No.
To jest Bambi, który zdobył bronię.
Kurde, szybko lasera muszę dać.
Jeszcze chwilę.
I nową podłogę.
O kurde, patrz jak mi się szybko to zbiera.
Ale ja... Mm. O kurde, no.
Potrzebuję trzech tysięcy. Okej, i będę mieć następnego dropera.
Okej.
Kurde, przydałoby się szybko, yy, naprawdę wysoko się zabunkrować. Co nie?
No.
Mogę kupić walla, tylko mnie nie stać, bo wydałem na dropera. Teraz kupię tego walla, tylko on jest za tysiąc pięćset.
No, poczekam.
Ale wolno to idzie.
No.
tysiąc pięćset wall. Muszę poczekać.
A mówię, że szybko dopiero, że idzie.
Jest tu unlimited cash. A za ile jest od Robuxów? Za sto dziewięćdziesiąt trzy. Okej, stać mnie na ścianę u góry. Jedną. No, dw- mam dwie już. Znaczy jedną na razie kupię, ale z- za chwilę kupuję drugą. Jak mnie będzie stać tylko. Okej. Jest najbogatszym. No Leif Hegman jest najbogatszym ninja. Ale co nas to obchodzi, X D. Nie?
No.
My mamy tutaj ten swoje rzeczy. Yy... No. Yy, napiszcie w komentarzach, yy, czy chcecie więcej takich filmów.
No.
Yy, możemy razem nagrywać z Roblox. Takie tajkuny albo nie wiem, obby jakieś.
No. Nie tylko my razem, bo ja w sumie sam czasami też.
No też.
Ogólnie ten kanał jest tak głównie z Robloxa. Ogólnie to jest taki z różnymi grami, ale właśnie jak mówię, z Robloxa najczęściej.
Okej. Mam następną ścianę u góry.
Dobra.
O, o Boże! To tutaj była ściana. Dobra, teraz jest na bardzo dobrze, nie? Bo mamy już obaj u góry.
No.
Ale mi się to szybko zbiera. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. W mniej, w trzy sekundy jakoś mi się zbiera. Czekaj. Jeden, dwa, trzy, cztery. W cztery sekundy mam sto.
Nie.
Jeden, dwa, cztery.
Jeden, dwa, trzy, trzy sekundy.
Mm, mm, Dobra. Y, wiem, że ciągle y, mówię, ale y, jak się podoba, to, y, to łapka w górę, ale no po prostu, no po prostu robię to, żeby przypomnieć wam, jak wam się podoba, to żebyście zostawili. Po prostu. Y,
Też w sumie dużo ludzi nie jest zalogowany, jak ogląda YouTube'a, więc nie mogło zalajkować, ale
no tak, ale y, y, ci, którzy są, to, to wiadomo, możecie zostawić. Nie zmuszamy do tego, ale możecie zostawić, jak się podoba.
nie musicie, no. A jak wam się nie podoba, to like w dół.
Nie, ale możecie.
<laughs> Tak.
Albo po prostu nic nie dawajcie.
No. Jak w ogóle wam się już nie podoba, to nic. Albo jak nie chcecie oceniać. Dobra.
Kurde, mam pięć i pół tysiąca prawie. W mordę. Miałem pięć i pół tysiąca.
Ja nie mogę.
I patrzę, ja już jestem tak rozwinięty, że ja mam już praktycznie ostatnią ścianę.
Boże, ci miecz przeskakuje przez to.
Co?
Ci miecz tak przez podłogę.
Ej, ty masz tą sprężynkę, ja bym chciał ją. Jak się wyrzuca?
Ale w ogóle nie wiem, co ona robi, nie?
Nie, czekaj, to? Jak ona, jakie się to wyrzuca? Ej, gdzie jest tutaj takie coś? Nie, czekaj.
Ja mogę czekaj, może to na, na ludzi coś się... Nie, nie wiem.
Kurde, no.
Dobra, zaraz kończymy, widzowie. Jak kupię jedną rzecz, to już kończymy. Czyli zaraz.
Be- możliwe, że w sumie teraz jeszcze nagramy part dwa tego.
Nie, może.
Nie no, chyba nagramy part dwa z tego Tycoonu.
Nie.
Albo nie wiem, może, może po tym odcinku jeszcze coś innego.
Nie. No tak. No, ale raczej co innego już.
Mam pomysł taki, nie wiem, że taki... Ej, rozłączono mi internet.
Co jest mi... Ej, mi chyba też zaraz. Czekaj. Kurde. O, odlagowało się. Dobra.
O, mi się włącza już.
<laughs> Mój internet ostatnio to coś, nie wiem.
O kurde.
Ciągle mi się wyłącza i tak dalej.
Ej, cofnęło mi wszystko. Dobra, widzowie, chyba już...
Nie no. Nie cofnę. Ej, jednak. Czekaj, weź tu wejdź.
Ale to nie ja, żartuję, to ja.
Nie, no cofnęło ci wszystko.
Dobra, widzowie, chyba my kończymy.
No. Czekaj. Pa.